Już niedługo rozpocznie się długo oczekiwany remont, a raczej odbudowa stadionu na Nowym Mieście. Zakres prac obejmie na początku uprzątnięcie i ogrodzenie terenu. Prace mają być przeprowadzone etapami. Stadion w dzielnicy Nowe Miasto został otwarty w tysiąc dziewięćset dwudziestym szóstym roku. Wówczas obiekt nosił nazwę Waldenburger Bergland Stadion. W tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku stadion przejął Górnik Wałbrzych. Od dłuższego czasu stadion miejski nie jest regularnie użytkowany, a jego trybuny powoli niszczeją.
Musimy pamiętać o tym, że modernizacja stadionu przy ulicy Chopina planowana była w całkowicie innym zakresie niż to dzisiaj będziemy robić. W związku z tym konieczne są prace, w, które przeprojektują nam dokumenty wcześniej, wcześniej zrobione, czyli w tym pierwszym etapie modernizacji, na który wydajemy, przypomnę, trzy miliony złotych, mieści się właśnie między innymi koszt przeprojektowania. Ten stadion będzie mniejszy niż pierwotnie planowany. To, to jest jakby jeden element wydatków. Po drugie, ogrodzenie tego terenu i uprzątnięcie e, starych trybun. Lada chwila takie pierwsze prace powinny się rozpocząć. Plac budowy został już przekazany wykonawcy.
Przypomnijmy, że miasto starało się o dofinansowanie remontu z rządu. Na liście gmin dofinansowanych z Funduszu Inwestycji Lokalnych znalazły się tylko niektóre z naszego regionu. Jedyne pieniądze, jakie trafiły do Wałbrzycha, zostały przeznaczone na szpital. Wałbrzych wnioskował o dwadzieścia siedem milionów złotych z przeznaczeniem na remont stadionu.